Oto kolejne dziesięć rad, jak zacząć działać i unikać bezczynności. jeden. Zacznij od małych kroków. Nawet najmniejsze działania mogą przynieść pozytywne rezultaty. Zrób pierwszy krok, nawet jeśli wydaje się on banalny. dwa. Zdefiniuj priorytety. Wybierz jedno lub dwa najważniejsze zadania do wykonania w danym momencie i skoncentruj się na nich. trzy. Stwórz listę zadań. Spisz wszystkie zadania, które musisz wykonać i postaraj się skupić na ich realizacji. Zaznaczaj zadania po wykonaniu, co może być dodatkową motywacją. cztery. Ustaw czasowe ramy. Przypisz każdemu zadaniu konkretny termin wykonania. To pomoże Ci utrzymać dyscyplinę i uniknąć zwlekania. pięć. Znajdź inspirację. Przeczytaj motywujące cytaty, posłuchaj inspirującej muzyki lub skorzystaj z innych metod, które pobudzą Twoją chęć działania. sześć. Znajdź kreatywne sposoby motywacji. Wykorzystaj różnorodne sposoby motywacji, takie jak nagrody za osiągnięcia lub przerwy na relaks, abyś miał coś na co czekać. siedem. Ogranicz czas na nieproduktywne czynności. Monitoruj swoje działania, aby zidentyfikować czynności, które pochłaniają czas, ale nie przynoszą wartości. Staraj się ograniczać ich ilość. osiem. Ustal codzienne rutyny. Stwórz stałe nawyki i rutyny, które pomogą Ci zacząć działać automatycznie, bez zastanawiania się nad każdym krokiem. dziewięć. Wykorzystuj techniki motywacyjne. Przetestuj różne techniki motywacyjne, takie jak metoda Pomidora, Pomodoro Technique lub zasadę dwuminutowych zadań, aby zwiększyć swoją skuteczność w działaniu. dziesięć. Bądź odpowiedzialny przed sobą. Trzymaj się swoich zobowiązań i nie pozwól sobie na wymówki. Pamiętaj o celach, które chcesz osiągnąć i pracuj systematycznie nad ich realizacją.